Jest to samochód marki M A N, średni samochód bojowy cztery razy cztery. Z poprzednim naszym samochodem ma to takie wyposażenie, że jest to już samochód nowoczesny, ulepszony, autopompę większej wydajności. No i myślę, że przeważnie różni się techniką samą.
Jest to typowo gaśniczy.
Samochód typowo ratowniczo-gaśniczy, ratowniczo-gaśniczy.
Kiedy jednostka podjęła starania o pozyskanie tego wozu?
Jednostka Straży Pożarnej w Paprotni w przymiarki do zakupu tego samochodu, czyli starania, były podjęte przed walnym zebraniem w dwa tysiące trzynastym roku i złożone zostały odpowiednie dokumenty do Zarządu Wojewódzkiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych w Poznaniu i czekaliśmy na dalsze decyzje.
Ile kosztował ten samochód?
Ten samochód na dzień dzisiejszy kosztował sześćset czterdzieści osiem tysięcy. Było sto pięćdziesiąt osiem tysięcy pięćset złotych z Urzędu Gminy w Krzymowie, sto pięćdziesiąt tysięcy dał nam Krajowy System Ratowniczo-Gaśniczy, sto tysięcy dostaliśmy promesę od Komendanta Głównego Państwowej Straży Pożarnej w Warszawie, druha Leśniakiewicza. Pozyskaliśmy pieniądze od sponsorów. To wszystko będzie, wszystko przedstawimy na piśmie, słownie, bo tak z głowy nie pamiętam wszystkich, żeby nikogo nie ominąć. Wczoraj, to w dniu jedenastego, bo tak było to zatwierdzone przez głównego wykonawcę, pana Stolarczyka, udaliśmy się do Kielc, do fabryki produkującej te samochody. Pojechały tam cztery osoby, dwóch kierowców, ja osobiście jako wiceprezes, bo prezesa nie ma, jest za granicą, i mój syn, który pełni funkcję zastępcy naczelnika, Łukasz Karczewski. Tam wczoraj obsługa Czyli wykonawca pokazał nam wszystko, gdzie co działa, jak działa. Zapoznaliśmy się w ogóle z całą techniką tego samochodu. Żeby ten samochód był gotowy do akcji, wiadomo, że on jest bez uzbrojenia. Musimy przełożyć wszystki sprzęt, który posiadamy w starym samochodzie, do tego samochodu. Automatycznie samochód stary musi być wycofany z podziału bojowego na okres gdzieś, myślę, czterech, pięciu dni, że tutaj kierowca, konserwator tego samochodu upora się przenieść wszystki sprzęt, zamocować, bo wiadomo, że ten sprzęt musi być zamocowany tak, żeby podczas jazdy nikomu się nie stała jakaś krzywda. Samochód stary zostanie sprzedany do jednostki O S P Trzęśniew na gminie Kościelec.
Spotykamy się dwunastego grudnia w Paprotni. Przed chwilą przyjechał do jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej w tej miejscowości nowy samochód. Strażacy z Paprotni nie pozyskaliby go prawdopodobnie bez wsparcia samorządu.
No nie tylko samorządu, bo tutaj trzeba powiedzieć uczciwie, że to przede wszystkim ich zasługa, bo tu gro środków to jest jednak środki z Krajowego Systemu, z Zarządu Wojewódzkiego Straży Pożarnej. Do tego też dołożyła się Komenda Główna, no i samorząd. Nasz udział to jest kwota, jeżeli dobrze pamiętam, około tam dwustu tysięcy, w sumie samochód kosztuje prawie siedemset, także tutaj no naprawdę było warto. Bardzo dobry samochód, Paprotnia jest w krajowym systemie ratowniczo-gaśniczym, także myślę, że no, posłuży. Tak tutaj przed chwilą rozmawialiśmy, ostatni samochód, który pozyskali te, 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 tej klasy, powiedzmy na tamte czasy, to był Start, dokładnie dwadzieścia osiem lat temu, czyli no, ten samochód też powinien przynajmniej na te trzydzieści lat posłużyć, mam taką nadzieję. A to, co powiedziałem, no jest to przede wszystkim zasługa jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej w Paprotni, ich zabiegów, a samorząd, ja wychodziłem z takiego i wychodzę z założenia, że jeżeli jest taka szansa, można, to trzeba pomagać.
I dzięki, dzięki takiej postawie pana wójta, a także radnych poprzedniej kadencji, jeszcze wcześniejszych, nasza gmina, jeśli chodzi o ochotnicze straże pożarne, jest uznawana za jedną z lepiej i nowocześniej wyposażonych w powiecie konińskim.
No przede wszystkim radnych, bo to jednak była decyzja rady, bo na, na wniosek straży do wójta, wójt musiał wystąpić powiedzmy w porozumieniu z panią skarbnik, decyzja należała do rady.
Jeżeli chodzi o ten poziom wyposażenia naszych jednostek, no to przypomnę, że na pięć jednostek mamy trzy i to jest dużo w Krajowym Systemie Ratowniczo-Gaśniczym. Krzymów ma taki samochód, on w sumie gdzieś tam pewnie około pięciu lat, ale to też już jest te, z tych nowoczesnych. Teraz ma Paprotnia. Robimy te starania o Brzeźno, trzecią jednostkę. W tej chwili jesteśmy gdzieś tam na liście rankingowej w Wojewódzkim Funduszu. Gdyby się udało jeszcze pozyskać dla Brzeźna, naprawdę byśmy byli wyposażeni jak na standardy, powiedzmy, nasze wielkopolskie bardzo dobrze. Jeżeli chodzi o, o gminę Krzymów, na tle, powiedzmy, okolicznych samorządów, jedną z najlepszych, tak jak było powiedziane, no bo powiedzmy w tej chwili taki samochód M A N, który ma bardzo nowoczesne wyposażenie i do, do ratownictwa medycznego, i do ratownictwa tego typowo y, pożarowego, ale, ale również y, do wypadków, do różnych innych zdarzeń, do tego y, w tej chwili już podobno standard trzy i pół tony wody, także jest to naprawdę y, najwyższej klasy specjalistyczny sprzęt, który powinien i jednostce Paprotni, ale zwłaszcza mieszkańcom gminy Krzymów i okolicznych też gmin, no bo wiadomo, że jeżeli krajowy system, to też trzeba na wezwanie wspomagać i sąsiadów, ale także oni jak już trzeba, to też nas pomagają. Także myślę, że na długie lata powinniśmy tutaj, no przynajmniej w sprzęcie, w zabezpieczeniu czuć, czuć że, że tą opiekę mamy dobrą.